Sejneńszczyzna to miejsce, w którym naprawdę można się zakochać. Jest to niesamowita przyroda, niespotykana w innych regionach Polski. Mamy wspaniałe sto trzy jeziora, dwie piękne, spływne rzeki. Czarna Hańcza jest rzeką dla osób, które lubią spływy spokojne, natomiast Marycha jest rzeką dla osób bardziej ekstremalnych. Bardzo bym zachęcał miłośników żeglarstwa do przyjazdu do wspaniałej miejscowości Kukle. Tu są jedyne w Polsce żaglówki okrągłe, bardzo bezpieczne, niewywrotne, także miłośnicy żeglarstwa znajdą naprawdę wiele frajdy. Oprócz tego zamieszkają w, w okrągłych domkach glinianych. Na naszym terenie sporo widzimy rowerzystów. Jest to sport, który się wpisał i wśród turystów, którzy nas odwiedzają, jak i wśród mieszkańców. Osoby, które chcą zwiedzać na, nas, nasz powiat, jeżdżąc rowerem, naprawdę znajdą wspaniałe trasy. Dokładnie zobaczą naszą przyrodę, zobaczą te wszystkie jeziora i rzeki, jeżdżąc w większości po drogach szutrowych, co właśnie rowerzyści, którzy przyjeżdżają na nasz teren, lubią. Oprócz wielu atrakcji typowo turystycznych mamy bardzo szeroką ofertę kulturalną. Szczególnie zapraszamy do ośrodka Pogranicze, do dworku Miłosza, do Krasnogrudy, gdzie w tej chwili się znajdujemy, na niesamowite koncerty kapeli klezmerskiej i innych zespołów działających przy ośrodku Pogranicze. Oprócz Krasnogrudy zapraszamy również na koncerty organowe do naszej bazyliki w Sejnach. Tam odbywają się koncerty organowe prowadzone przez pana profesora Serafina. Są to niesamowite koncerty. Tam młodzi adepci muzyki, młodzi studenci uczą się gry na naszych wspaniałych organach. Oprócz tych koncertów, które odbywają się w naszej bazylice, naprawdę niesamowite przeżycia możemy doznać podczas święta Zielnej. Stolicą tego święta w naszym powiecie jest Puńsk, gdzie możemy uczestniczyć w niesamowitym misterium związanym z, z, z historią, z kulturą, z tradycją naszej mniejszości litewskiej. Tam zapoznamy się z, z działalnością ich zespołów artystycznych, spróbujemy niesamowitych potraw, będziemy mogli podziwiać stroje, w których występują mieszkańcy Puńska. Sejneńszczyzna to miejsce, gdzie warto jest tutaj przyjechać. Sejneńszczyzna to jest miejsce, w którym ja się osobiście niesamowicie zakochałem. Zapraszam wszystkich do przyjazdu na nasze, naszego powiatu. Krzyżują się tutaj kultury, krzyżuje się tutaj tradycja, krzyżuje się tutaj wielonarodowość. Zapraszamy na wspaniałą naszą kuchnię regionalną, na odwiedzenie naszej niesamowitej przyrody, naszych jezior, naszych rzek. Zapraszamy w okresie letnim, zimowym, wakacyjnym, powakacyjnych, urlopowym, proszę Państwa, naprawdę warto tutaj przyjechać.